Cześć, witajcie na kanale W drodze do domu. Jak widzicie dzisiaj na podnośniku Astra trzeciej generacji, Astra H i film z cyklu Jak rdzewieje. I ktoś może powiedzieć, no ale Astra H już była z tego cyklu. Tak, ale nie taka, bo był to hatchback i był to dwa tysiące piąty rok, o ile pamiętam, przedlift, a tu mamy, jak widzicie, lifta, mamy kombi i mało tego, mamy Classic, słuchajcie, ja tak ją nazywam w cudzysłowie oczywiście Classic, bo Astra jeden była Classic, Astra dwa była Classic, a trójki już tak Classic oficjalnie nie nazywano, nie było tego napisu Classic z tyłu na klapie, ale jest to Classic, no jakby kontynuując tradycję, dlatego że jest to rocznik dwa tysiące dziesiąty, a w ogóle Astrę trzeciej generacji produkowano aż do dwa tysiące czternastego roku, chociaż u nas na przykład była chyba w Europie tylko do dwa tysiące dwunastego roku oferowana w Polsce. To można było kupić w salonie w dwa tysiące dziesiątym roku, bo z tego rocznika jest ten samochód Astrę J, już nowszy model, oraz tą właśnie Astrę. Tu mamy oczywiście popularne kombi z silnikiem diesla, taka ciekawostka jeden dziewięć. No i sprawdźmy, jak taka Astra, dwa tysiące dziesiąty rocznik, czyli piętnastoletni Opel, Astra z, no powiedzmy w cudzysłowie, końcówki produkcji, spisuje się pod względem korozji. Czy warto kupić taką Astrę? To jest temat na zupełnie inną rozmowę i taki film pewnie się pojawi na kanale, ale jak taka Astra wypada pod względem korozji? Czy znajdziemy Opla bez rdzy? Przynajmniej w większości. Słuchajcie, zaczynamy tradycyjnie dla na-, naszych oględzin z przednie błotniki. Zobaczcie, jest bardzo dobrze, nie ma żadnych śladów korozji. Tutaj nawet na spływach, na końcówkach, gdzie tutaj wiecie, że Astry, trójeczki tutaj korodują. Słuchajcie, nie ma żadnej korozji w tym miejscu, ani też na dole progu. Za to jest trochę mchu. Sprawdźmy, jak się ma tutaj. No tutaj widzimy, co sprężyny MacPherson. To, co widać, to jest wszystko bardzo dobre. Dobra, sprawdźmy teraz dalszą część naszej Astry. Słuchajcie, doły drzwi, ranty. Opel znany jest z tego, że lubi czasami skorodować, ale tutaj, jak widzicie, jest bardzo dobrze. Tutaj też nie ma śladów żadnej korozji. Nie ma też śladów korozji na rancie drzwi. Nie ma śladów korozji na rancie drzwi, także jest naprawdę bardzo dobrze. Tak samo tylne drzwi. Sprawdźmy jeszcze sobie może chociaż te drzwi od środka, jak wyglądają pod tym względem. Odpływy. To jest po prostu tylko brudne. O, ale rdzy nie ma. Także pod tym względem naprawdę jest dobrze. Oczywiście progi. Zobaczmy sobie część zewnętrzny próg. Nie no, jest fajnie. Słuchajcie, jest naprawdę, trzeba przyznać. Może sobie podświetlimy, zobaczcie. No ani śladu. Nie, tutaj gdzie podnosimy zalewarek, tu musi być, tu zawsze jest. Nie ma, nie ma. Słuchajcie, tutaj jak wygląda na tylnie nadkole.
No nie ma rdzy. Tutaj troszkę jest, tu już jest e, obciepana, o widać. Myślę, że to widać, nie wiem, czy to do końca widać. Jest po prostu gdzieś, gdzieś po prostu uderzenia kamieni spowodowały, że kawałki farby, korozji, tutaj antykorozji odłupały, także na pewno trzeba będzie to uzupełnić. No ale sprawdźmy przede wszystkim tylne nadkole, bo Ople są znane z tego i końcówkę tego. Tutaj Astra trójka często rdzewieje. Tylnia klapa. Koniec klapy jest w porządku, ale przy listwie, zobaczmy, jeden dziewięć C D T I, dumny napis. O i tutaj, coś tutaj się stało. Tak jakby się obłupało, ktoś coś... Dziwne to jest. Do zamalowania tutaj wychodzi niestety rdza, jakieś uderzenie. Tu też jest jakiś punkt. To jest coś uderzyło i ktoś tego nie zabezpieczył. Ale ogólnie no klapa jest dobra, więc chyba można to jeszcze odratować. Pójdźmy dalej. Prawe nadkole tylne. Bardzo dobrze wypada. Tutaj zobaczmy, jak tutaj ta końcówka. No, podobna sytuacja, trzeba by poprawić zdecydowanie konserwację na pewno, ale jako takiej rdzy nie ma. Tutaj wszystko jest w porządku. Progi. Zobaczmy sobie próg prawy. Próg prawy zewnętrzny. Tutaj dziś. No nie ma, no nie ma, no naprawdę nie ma rdzy, kurde, słuchajcie, Astra bez rdzy. Te korki widać, że z nich troszkę wypływa. Także na pewno trzeba będzie je wyciągnąć, wy, wysuszyć ten samochód. No drzwi tak samo, o, przednie, tylnie. Tutaj coś obtarte, ktoś tutaj obcierał, także tutaj na pewno też do zabezpieczenia. Tu by trzeba było podmalować. O, zobaczmy sobie, o, o, tutaj coś obcierało. O, tutaj, o, zaraz. O, widzicie? Tutaj tak jakby coś obcierało i wytarło. No tak często jak jest na, tutaj w tych miejscach. Tak jakby ktoś wsiadał i na przykład zawsze nogą, o, zawsze nogą zahaczał. Jakieś ryski, no wiadomo, no to się już zdarza, auto oczywiście ma swoje latka, ma swój przebieg. Nie było trzymane pod kocem. I zobaczmy jeszcze prawy błotnik przedni, ale tu też jest w porządku, także warto, na pewno trzeba będzie tam zajrzeć, bo tam jest na pewno pełno syfu, ale to nagramy. Tutaj jest, tu jest uderzenie, no tu ktoś zadbał, zamalował, ale tylko zamalował od zewnątrz, a tutaj od wewnątrz nie zamalował. Także na pewno trzeba by... No jest to nadkole plastikowe, ale oczywiście jest podkład, ale oczywiście trzeba to poprawić, trzeba to zabezpieczyć przy ściąganiu nadkoli, może przy okazji konserwacji. Jeżeli chodzi o wnętrze, to też. Słuchajcie, no z zewnątrz jak dla mnie jest rewelacja, jak na Opla piętnastoletniego, no ale zobaczymy, co jest pod.
I jesteśmy pod naszą Astrą. No oczywiście jak to w dieslu jest osłona fabryczna General Motors. Oryginał. Czy to jest dobre, czy nie, to mam, mam nie do końca przeświadczenie, bo diesle osłony mają, jak to Opel, dobrze, bo przynajmniej widać jak się poci, chociaż ten silnik taki zły nie jest, ale tutaj coś tam wiadomo, są jakieś spływy. Tylko zobaczcie, to jest na przykład no wózek. Wózek w Oplu nie był najlepiej zabezpieczony, ale zawsze mam takie wrażenie, że jak są te osłony, to te wózki wyglądają gorzej, wiecie? O, taki widzicie, no ale to jest gruby element bardzo oczywiście, jak powiecie, nie? Wiadomo, no to jest bardzo gruby element, więc yy, nie ma też co przesadzać z jednej strony, ale o, tutaj też jest, bo już jest bardzo mocny nalot. Trzeba by to wszystko oszczotkować. Ja myślę, że to jest po prostu dlatego, że co prawda yy, tą krótką osłonę ma benzyna też fabrycznie, bo to jest taka osłona chłodnic od dołu. O, tak, tak przymocowana, jak to w Oplu. Natomiast ta osłona, myślę, że powoduje, że po prostu zbiera się wilgoć między nią a wózkiem i przez to, o, i przez to się tutaj tworzy korozja. Także lepiej jakby uważam tej osłony nie było. No nie będziemy oglądać samochodu, troszkę tam przepocony, no, chociaż nie jest źle, zobaczcie, nie? Jak na Opla. Co to jest? Tutaj ktoś coś kombinował. Chyba była wymi-, a, plecionka tak jakby była wymieniana, czy mi się wydaje. No tutaj gdzieś jest tam z przodu silnika cieknie. Coś się poci. A tam z katalizatora nie, no, tam jest wszystko dobrze. Ale to nieważne, to nie jest tematem naszej rozmowy. Przejdźmy do podwozia. Słuchajcie, jak to tutaj wygląda. Te trójkąty, no już się zaczynają pokrywać z domu. Słuchajcie, one były fabrycznie tylko pomalowane, dlatego się nie dziwcie, jeżeli w waszym Oplu one korodują, po prostu trzeba to umyć i pomalować, nie ma na to innej rady. Natomiast najważniejszą rzeczą jest, jak zachowuje się podłoga podłużnicy. Tutaj mamy podłużnicę, łączniki, zejścia. Zobaczcie. I tu się postarali, bo tu jest fabryczna konserwacja, nie? Tutaj, jak to Opel. Nie no, bardzo ładnie jest. Pod tym względem jest bardzo ładnie. Nie ma nawet śladu korozji, słuchajcie. Zobaczmy, co jest dalej. Jesteśmy już za początkiem. Tak to wygląda. Ale tutaj nie ma co szukać. Nie, no tu nie ma co szukać, bo podłużnice, całe te elementy, no tłumik tam trochę wiadomo, to jak, ale jak na Opla jeszcze jest najgorzej, pewnie z tyłu będzie gorzej. Tutaj te elementy, podłoga jest elegancko, prawa strona, prawa podłużnica. To jest elegancko. Próg od wewnątrz, o. Próg od wewnątrz. Tutaj coś zaczyna. Większość Opli tutaj już ma kompletną dziurę. Tutaj jest, o, coś się tutaj. Ale wiecie, no to jak na Opla to są <laughs> śmieszne rzeczy. Po prostu oni to mogli zrobić lepiej, bo poprawili się w jednej rzeczy, że zaczęli tutaj już robić konserwację, ale też nie do końca, bo na przykład wyżej tu nie ma konserwacji. O, co widać, nie? Tutaj jest, zobaczcie, to jest konserwacja, tutaj nie ma konserwacji i już się zaczynają jakieś tam purchelki poprawiać, nie? Jakby tam psiknął za młodu, no tak, tak samo, nie?
Ok, a mocowanie tylnej belki. Znaczy to jest element oczywiście odkręcalny. No tutaj, tutaj się coś tak zaczyna już pojawiać, nalot. Chociaż, no jak na Opla, nie? Chociaż to jeszcze nie jest źle, bo większość Opli tutaj cały ten element ma niestety skorodowany. Tu jest nie jest źle, to, to jest jakaś blacha przykręcona, to się to nie zajmujemy. Tutaj jakiś, o, tutaj, czyli tutaj trzeba to na pewno będzie, ale przewody są łącznik owszem, ale przewody są jeszcze eleganckie. Przewody są eleganckie, hamulcowe, to po prostu trzeba by czymś zapryskać. To jakiś tam element, zobaczmy drugą stronę. Tutaj trochę lepiej, bo tutaj chyba mniej jest po prostu zakryte i sobie bardziej to o, oszczotkować, zamalować, może da radę. Eee, tabelka tutaj, tylko w tym miejscu coś tutaj, ale cała belka, to jest taki element łączniku, który spaja jakby nadwozie od dołu i on często też gęsto koroduje. Tam trzeba w ogóle do niego bardzo walić dużo e, fluidolu, wosku, jak tam zwał. Więc tutaj, dobra, zobaczymy sobie tylne tutaj elementy wokół miski na koło zapasowe. O, wiadomo, tutaj jest, no jest trochę piachu, więc to do umycia, ale ta strona jest super według mnie. Sama miska też nie jest skorodowana. Podłużnica, bo w podłużnicy wiecie, że tylne w Oplach lubią masakrycznie lecieć, a tutaj jest super. Tu jest super, słuchajcie. Tu jest super, ale zobaczmy sobie prawą. Prawa podłużnica, tutaj coś przy tłumiku, bo tu jest gorąco, widzicie, od tłumika i tu już coś się zaczęło się nie podobać, nie? Czyli tam trzeba zapsikać. No i mocowanie yy, od tłumika. Dlaczego zawsze tam rdzewieje? Dlatego, że te haki są w ogóle, w ogóle niczym nie są zabezpieczone generalnie i od nich mam wrażenie idzie rdza i zawsze od tych mocowań robi się rdza. Ja zobaczcie, że z drugiej strony jest idealny samochód, jakby wjechał z fabryki, dzień wcześniej, bo się po prostu zakurzył, a tu od tego już zaczyna iść, nie? Czyli to trzeba to zamalować. No ale podłużnica jest zdrowa, to jest najważniejsze, jak na Opla to jest rewelacja. No i tylny pas. Wiecie, że tylne pasy lubią w Astrze polecieć, naprawdę. W hatchbackach to one nagminnie już naprawdę mocno są skorodowane. A tu jest właściwie jakby nowy, jak on by wyjechał z fabryki. Czyli jednak rocznik, rocznik ma znaczenie. Auto mniej więcej dwa lata w Polsce, niecałe, tak półtora roku powiedzmy. Chyba? Nie, dwa lata. Dwa lata w Polsce, powiedzmy, że półtora roku jeżdżone. Tutaj wygląda ładnie, nawet miska, miskę trzeba jeszcze też oczywiście uzupełnić antykorozyjnie. To jest spojrzenie jeszcze, słuchajcie, no tutaj, no tłumiki to, no tłumiki nie będę mówił, no tłumiki znacie, znacie historię, wszyscy co mają Opla to wiedzą, ci co nie mają Opla i szukają sobie takiej Astry Kombi pod tym względem, no to słuchajcie, tłumiki w Oplach to, to jest historia, nie? Miałem Opla od kadeta zaczynałem, we wszystkich Oplach wymieniałem tłumiki, e, nie wiem, nie potrafią, nie? Renault potrafi zrobić tłumiki, które wytrzymują dwadzieścia pięć lat, Opel nie potrafi zrobić tłumików. No ten ma piętnaście, to jest jeszcze oryginalny tłumik.
Z tego co widzę, tak, tak, to jest jeszcze oryginał. No ale zobaczcie, jak wygląda ta rura, tam już było naprawiane coś, to jest rozsądne. No, tak to wygląda, nie? Wiecie, takie elementy to jest tam po prostu blacha, którą one, te blachy też nie były niczym zabezpieczone, niczym tego na przykład nie zabezpieczano. E, właściciel, kto kupił to nowe, nie zadbał, bo jakby sobie chociaż psiknął czymkolwiek najtańszym, to by było super. Mm, więc te elementy, no niestety są, nie? I od takich elementów potem się robi coś złego. No trzeba to po prostu zapsikać i tyle. E, no nie jest to samochód jakiś kolekcjonerski, żeby tutaj się wiele, e, spuszczać. Tłumiki są oczywiście dostępne, więc to jest element absolutnie wymienny. E, nie ma jakby z tym problemu. Natomiast ich żywotność w Oplu jest jaka jest. Słuchajcie, tak wygląda Astra Kombi, e, rocznik, e, czyli Astra Classic Kombi H. I e, pod tym względem widzicie, no jednak jest lepiej, jednak jest lepiej, jak sobie spojrzycie. Mm, w ogóle wiele Astr, no zdarza mi się widzieć, oglądać i często ich blacharka jest naprawdę fatalna, są już nawet bez progów, bez y, tylnych nadkoli, bez przednich błotników. No a ta pod tym względem wypada naprawdę rewelacyjnie. Więc co? Myślę, że rzeczywiście nie jest źle. No i w związku z tym auto oczywiście pójdzie, jak się tylko ociepli, do konserwacji, bo chyba jednak warto. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka no i zapraszam na kolejne na kanale W drodze do domu.